Well, hi, all you English learners and new kids in particular. Dzisiaj wydawnictwo Edgard ma dla Was coś, dzieciaki, wyjątkowego. Czterotomowy słownik. Bez obaw, to tylko taki żarcik. Jeżeli nie przepadacie za wkuwaniem ogromnych list słówek, na przykład ze słownika, albo taka metoda nauki nie jest w Waszym przypadku szczególnie owocna i słówka szybko wypadają Wam z głowy, zapraszam Was na partyjkę Bójki na słówka. Co to takiego? Bójka na słówka to dynamiczna gra na refleks, przy której pościgacie się z kumplami lub rodzeństwem, zagniecie rodziców albo babcię na słówka i żadna kartkówka nie będzie dla Was straszna. Zajrzyjmy do środka. W środku mamy instrukcję, w której macie opisane wszystkie rozgrywki. Talię kart, która jest tutaj najważniejsza. Znajdziecie na niej blisko 200 słówek na dwóch poziomach. Słówka otoczone różową ramką są na poziomie podstawowym, a na nieco wyższym poziomie są słówka w pomarańczowej ramce. Mamy tutaj jeszcze słowniczek obrazkowy. Wygląda on tak. Są w nim wszystkie słówka, które potem znajdziecie w rozgrywce, więc warto się z nim zapoznać, zanim zaczniecie grać. I może on też później pomóc Wam, jeżeli macie w trakcie rozgrywki jakieś wątpliwości. Słówka są podzielone na grupy tematyczne. Tutaj jest jedzenie, zwierzęta, kolejne zwierzęta. Jest ich 17 tych grup, już wszystkich nie będę Wam pokazywać. To przejdźmy do rozgrywki. Ponieważ w wydawnictwie Edgard chcemy zawsze zadbać o wszystkich użytkowników naszych materiałów i gier, pierwszy wariant gry przygotowaliśmy z myślą o dzieciach, które jeszcze swobodnie nie mówią po angielsku. Będzie nam potrzebny mistrz ceremonii. Mistrz <laughs> wykłada na środek jedną kartę i wypowiada angielską nazwę jednego z obiektów przedstawionych na karcie, czyli na przykład a rabbit, a snake, a tram. A zadaniem dzieci jest jak najszybciej wskazać odpowiedni obrazek i powtórzyć tę nazwę. Jest to bardzo dobra metoda na to, żeby sobie powtórzyć słówka. Kolejny wariant rozgrywki wymaga już umiejętności czytania po angielsku. Wykładamy na środek, tutaj mistrz ceremonii nie jest nam potrzebny, wszyscy gramy na tych samych zasadach. Wykładamy na środek naraz dwie karty i szukamy wspólnych elementów. I te wspólne elementy zawsze na dwóch kartach są tylko dwa wspólne elementy. Mogą je stanowić na przykład takie same słówka. Tutaj mamy shop i shop.
Mogą to być identyczne rysunki, tak jak tutaj mamy widelec, i słówko pig i świnka. I tak jest, na każdej parze kart jest zawsze jakaś para elementów. Osoba, która najszybciej je spostrzeże, klepie karty, wskazuje te elementy, mówi ich nazwę po angielsku, zabiera je do siebie, wygrywa gracz, który zbierze najwięcej kart. Kolejny wariant, nieco trudniejszy. Wykładamy na środek jedną kartę. Tutaj wyobraźmy sobie pozostałych graczy. Jest nas troje dzisiaj. Dzielimy karty równo pomiędzy graczy i każdy przed sobą układa karty w stosiku przeciwnym kolorem od wybranego do góry i na 3-4 wykładamy po jednej karcie i szukamy wspólnego elementu z tą kartą na środku. Znalazłam element, it's an umbrella, więc klepię kartę i moją kartę odkładam na tę środkową i znowu dokładam kolejną i na 3-4 szukamy kolejnego elementu. Chodzi o to, żeby jak najszybciej pozbyć się wszystkich swoich kart. To był wariant trzeci. A teraz zagrajmy w czwarty na pomarańczowych kartach może. I to jest już wariant dla prawdziwych wymiataczy. Dzielimy karty między wszystkich graczy porówno. Na 3-4 każdy z nas wykłada kartę na stół i szukamy wspólnych elementów między dowolną parą kart przed nami. Mam juice. Orange juice in a glass i tutaj słówko juice. Udało mi się, zabieram te karty, odkładam je do siebie, pozostałe karty odrzucamy i znowu na 3-4 wykładamy kolejne karty, szukamy wspólnych elementów, gramy, dopóki skończą nam się karty w naszych stosikach i wygrywa gracz, który zbierze najwięcej. Mam nadzieję, że gra Wam się spodobała. Ciekawa jestem, który wariant będzie Waszym ulubionym. Mogę Was zapewnić, że gra jest bardzo dynamiczna i dostarcza mnóstwa emocji. A im więcej pozytywnych emocji towarzyszy nauce, tym więcej zapamiętujemy. Dziękuję za uwagę i życzę mnóstwa wystrzałowych rozgrywek.